Siemano widzowie, dzisiaj kolejny odcinek. Jako policja w Emergency Hamburg. Wszystko mamy ładnie napełnione. Tak, dobrze słyszałem piłę. Ktoś właśnie rabuje. Ktoś właśnie rabuje. Kurde, skąd on wie od razu, że ja... On ma auto aima na moje... No.
Jeszcze jak?
Nie, nie wiem. Trochę daje. Gdzie on znikł?
Nie wiem.
Aha. Nie wiem. Ale no. Był na sto procent auto aim, bo od razu mi heady walił. Headshoty, więc...
Jeszcze jak?
Nie rozumiem, po co cheaty do tak prostej gry? Jakby... Po co? Przecież ta gra jest tak prosta. No idiota. Au. Auć.
Bo widzisz mnie?
Widzowie, zapraszam was na mojego Discorda. Na link dam w opisie. Mamy pobór do administracji, jak ktoś chce. Więc zapraszam. Tutaj fajnie, że ktoś mnie podwiózł. Szkoda tylko, że nie pod komendę. Więc jeżeli zapraszam was na mojego Discorda, zachęcam do subskrypcji, można łapkę w górę dać. Eee, kurde. Mm. Piszę, że... Napiszę, że nie mogę. Tyle. O. Dobra. Nie wiem, co ten ziomek chce chyba.
Are you serious right now, bro?
Dobra, widzowie, <clears throat> wkurzyłem się, więc idziemy na... Idziemy na... <clears throat> na Adaka.
Otóż nie.
Albo nie, w sumie... Czekajcie. Hmm. No, co za idiota.
Are you serious right now, bro?
Albo pojedziemy na bus kompany.
Jeszcze jak?
Ty, bo chce mi dać moderatora za to, że wejdę na jakiś serwer. Nie wiem. Nie wchodzę tam. Dobra. Widzowie. Jak pójdziemy sobie na... Idziemy na City, czy na... Jak będzie Rural? Rural. Stuttgart Coacha mamy. tysiąc czterysta expa, patrzcie, jak nam mało brakuje. Zbieramy na to. Aha. Aha, nie w tą stronę jedziemy. Więc widzowie, zachęcam do łapki w górę, subskrypcji oraz, oraz widzowie zachęcam do dołączenia na moją grupę na Discordzie, gdzie mamy, zbieramy jak na razie helperów, później możecie upgrade'ować na moderatora, później na administratora, a z administratora na opiekuna administracji. Może będzie ranga współwłaściciel, ale nie sądzę. W sensie może będzie, ale na pewno jak was będzie więcej, bo jak na razie to z tego co wiem chyba jedna osoba tylko jest z YouTube'a, reszta to, to moi koledzy i koleżanki, więc... Więc no. Nie. Dobra.
Dzisiaj trochę na autobusie będziemy. Czy się, no w sumie wiecie. Byliśmy na policji, połowa odcinka to policja, połowa to autobus. Tak to wygląda. Dobra, no widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, taki krótki odcinek i no dzięki za oglądanie i na razie, no. Pa, pa.